W niedalekiej przyszłości wielka wojna niszczy świat. Ziemia jest teraz postapokaliptycznym pustkowiem znanym jako Zaginione Ziemie, a cała reszta ludzkości żyje w jednym mieście. Rządzi nimi Overlord, a Kościół jest odpowiedzialny za utrzymanie porządku. Pewnego dnia kobieta o imieniu Grey zostaje powieszona za bycie czarownicą, a egzekutorka wykorzystuje ją jako przykład tego, co dzieje się z tymi, którzy sprzeciwiają się Kościołowi. Po tym, jak egzekutorka odchodzi, Grey używa swojej magii, aby żołnierz miał halucynację, że to on został powieszony. Żołnierz strzela do liny, by rzekomo się uratować, co kończy się uwolnieniem Grey. Następnie myśli, że widzi ją obok siebie i otwiera ogień, ale zamiast tego likwiduje innego żołnierza. Kiedy egzekutorka dowiaduje się o tym, likwiduje zaczarowanego żołnierza i prowadzi pozostałych na poszukiwanie Grey. Podczas gdy grupa rozgląda się po pomieszczeniu, Grey ukrywa się w cieniu i likwiduje żołnierzy jednego po drugim, aż zostaje tylko egzekutorka. Grey udaje się ją osaczyć, grożąc jej nożem, a egzekutorka każe jej to zrobić, ale zamiast dać jej szybką śmierć, Grey decyduje się ją powiesić. Gdy odchodzi, tłum staje za nią i nazywa ją wiedźmą, która nie chce wisieć. Tymczasem Boyce wędruje samotnie na koniu, ale zatrzymuje się w tunelu, ponieważ wie, że zaraz wpadnie w zasadzkę. Kiedy mówi to na głos, grupa mężczyzn wychodzi z ukrycia i jeden z nich próbuje ukraść broń Boyce'a, jednak jest do niej przymocowany dwugłowy wąż, który natychmiast go likwiduje. Następnie Boyce zamyka dłonie, aby pojawiły się pistolety i szybko likwiduje cały gang, zanim zdążą położyć na nim palec. Przed odejściem upewnia się, że zabrał swojego węża. Wracając do Grey, znajduje schronienie w wieży i zostawia trochę pieniędzy dla niewidomej kobiety, która rozpoznaje ją z powodu jej dobroci. Później odwiedza ich królowa i Jerry, kapitan Overwatch. Królowa chce kupić moc zmiany kształtów wilka i płaci za to wymyślną biżuterią. Grey nigdy nikomu nie odmawia i przyjmuje zlecenie, wyjaśniając, że wynajmie łowcę, który zlikwiduje zmiennokształtnego i przejmie jego moc. Jej terminem będzie następna pełnia księżyca, która nastąpi za 6 dni. Podczas gdy Grey przygotowuje swoje ostrza do wyjścia, Jerry również próbuje kupić życzenie, chce, aby Grey zawiódł królową. Przysięga, że jest wobec niej lojalny, ale uważa, że zdobycie tej mocy ją zniszczy. Grey nie wierzy mu i myśli, że jest po prostu zazdrosny, ale ponieważ nikomu nie odmawia, bierze jego czasomierz jako zapłatę. Następnie Grey używa zaklęcia, aby spojrzeć na zaginione ziemię i znaleźć to, czego potrzebuje. Obserwuje, jak grupa mężczyzn próbuje walczyć z ogromnym wilkiem, ale wszyscy giną w ciągu kilku sekund. W międzyczasie Overlord leży w łóżku i prosi królową o pomoc, ponieważ znowu się zmoczył. Królowa wzywa pokojówki, jednocześnie obrażając swojego męża, wyraźnie zmęczona koniecznością radzenia sobie z nim.
Chwilę później całuje Boyce'a, gdy okazuje się, że mają romans. Kiedy Boyce próbuje wymknąć się z zamku, zostaje zatrzymany przez strażników, więc pluje alkoholem, który pije, w pochodnie, aby podpalić strażnika. Następnie kopie drugiego, zrzucając go ze schodów. Później w barze Grey podchodzi do Boyce'a i próbuje wynająć jego usługi łowcy, ponieważ jest znany ze swojej wiedzy o zaginionych ziemiach. Boyce chce tylko grać, więc Grey gra przeciwko niemu i łatwo wygrywa w pierwszej rundzie. Wciąż waha się, czy zaakceptować jej misję, ponieważ większość ludzi nie może przetrwać na zaginionych ziemiach, więc Grey mówi mu, że jeśli kiedykolwiek go spowolni, ma jej pozwolenie, aby ją zostawić. Następnie Boyce opowiada jej o wielkim wilku, który żyje w miejscu zwanym Skull River. Grey zdaje sobie sprawę, że nazwa pasuje do jej wizji i obiecuje zapłacić Boyce'owi czasomierzem, jeśli ją tam zabierze. W tym momencie do baru wchodzi grupa żołnierzy i jeden z nich otwiera ogień z góry, ale Boy rzuca w niego wężem, aby szybko go zlikwidować. Ciało upada, a wąż wskakuje na ramię innego żołnierza, więc jego partner odcina kończynę i wąż ucieka. Egzekutorka dołącza do walki i używa swojego noża, aby szybko zlikwidować węża. Kiedy się odwraca, Grey i Boyce'a już nie ma. W kościele patriarcha przypomina wszystkim, że czarownice i heretycy muszą zostać postawieni przed sądem. Tłum udaje, że się modli, jednocześnie potajemnie przekazując notatkę o ruchu rebeliantów. Po mszy okazuje się, że patriarcha wie o notatce i zauważa, że Grey stał się symbolem rebelii. Egzekutorka przyprowadza niewidomą kobietę i nadeptuje jej na rękę, dopóki nie wyjaśni, że Jerry i królowa odwiedzili Grey. Patriarcha rozkazuje egzekutorce znaleźć Grey i zmusić ją do przyznania się, że manipulowała ich przywódcami, zanim ją powiesi. Na zaginionych ziemiach Grey i Boyce obozują na noc. Boyce próbuje złapać nowego węża, ale nie może znaleźć takiego, który by mu odpowiadał. Podczas gdy Grey próbuje zasnąć, Boyce zbliża się do niej z ostrzem, więc powstrzymuje go nożem. Jednak on jest tam, aby zlikwidować skorpiona, który miał ją użądlić. Następnego dnia duet dociera do punktu handlowego prowadzonego przez rodzeństwo Marę i Rosa, którzy są starymi przyjaciółmi Boyce'a. Mara całuje Boyce'a, zanim duet zostaje zaproszony do środka. Boyce wyjaśnia, że znajdą zmiennokształtnego za tydzień, a Grey wyjaśnia, że potrzebuje go za kilka dni, więc Boyce decyduje, że wybiorą bardzo niebezpieczny skrót. Tej nocy Boyce i Mara stają się niegrzeczni i lamentują, że widzą się tylko raz w roku. Kiedy duet wychodzi rano, Boyce ostrzega Marę, że rodzeństwo jest jedynymi przyjaznymi twarzami na zaginionych ziemiach, a Grey zauważa szkielet bestii w klatce. W międzyczasie egzekutorka i jej żołnierze zaczęli przeszukiwać zaginione ziemie pociągiem. Królowa udaje się do patriarchy, ponieważ zezwolił na użycie pociągu bez konsultacji z nią, nie wspominając o tym, że odesłał wszystkich żołnierzy i pozostawił miasto bezbronne. Patriarcha mówi, że słyszał plotki o jej zdradzie, ale królowa zapewnia go, że to kłamstwa. Później patriarcha dzwoni do egzekutorki w pociągu i mówi jej, że potwierdził, że królowa kłamie, więc muszą szybko złapać wiedźmę. Jeśli aresztują królową za zdradę, a chory Overlord wkrótce umrze, patriarcha będzie mógł przejąć kontrolę nad miastem.
Jakiś czas później żołnierze znajdują Rossa i Marę i torturują ich, aż Mara wyznaje, że Gray i Boyce jadą do Skull River. Przed wyjazdem likwidują rodzeństwo i palą ich punkt handlowy. Następnego dnia Gray i Boyce docierają do szczeliny, zrujnowanego miasta pełnego przepaści. Wchodzą do starego budynku z kolejką linową i Boyce szuka kierowcy, który podwiezie każdego za pieniądze. Mężczyzna nie odpowiada, gdy Boyce woła jego imię, więc duet zaczyna przeszukiwać budynek. Niestety odkrywają, że kierowca został powieszony, co oznacza, że żołnierze dotarli tu pierwsi. Kiedy duet próbuje odejść, egzekutorka i jej ludzie otaczają ich. Są gotowi wypuścić Boyce'a, jeśli ten da im Gray i pokaże ciało Marii jako dowód, że mówią poważnie. W tym momencie Mara budzi się i wypowiada imię Boyce'a, więc egzekutorka strzela do niej, by zlikwidować ją na dobre. Boyce jest wściekły i otwiera ogień, podczas gdy Gray przesuwa się do przodu, by powalić żołnierza i ukraść mu broń. Ona również otwiera ogień i współpracując ze sobą, ona i Boyce szybko likwidują wszystkich otaczających ich mężczyzn. Niestety w pociągu ukrywa się horda żołnierzy, którzy teraz wychodzą, by dołączyć do walki. Boyce i Gray kontynuują walkę i likwidują jak najwięcej mężczyzn, ale żołnierzy wciąż przybywa, a ich liczba jest nie do opanowania, nie wspominając o tym, że Gray kończą się naboje. Duet próbuje uciec, jednak pociąg ma działo, które strzela do nich. Na szczęście poruszają się na tyle szybko, że tylko spadają bez obrażeń, a następnie pędzą w kierunku kolejki linowej, a Boyce uwalnia ją, strzelając do kołowrotka. Żołnierze wciąż próbują ich dopaść, więc Gray i Boyce zaczynają walczyć z nimi wręcz, aby utrzymać ich z dala od wagonika. Ponieważ porusza się on teraz nad ogromną przepaścią, żołnierze spadają na śmierć z dużej wysokości. Kilku mężczyzn pojawia się na dachu samochodu, a Gray natychmiast wspina się na górę, by walczyć z nimi ostrzami. Porusza się szybko, aby pokonać większość z nich i wykonuje duży skok na krawędź samochodu, aby zmusić ostatniego faceta do podążania za nią, teraz może po prostu odrąbać mu rękę, aby spadł. Wewnątrz samochodu Boyce również walczy wręcz z kilkoma pozostałymi żołnierzami. Widząc, że jej ludzie zostali pokonani, egzekutorka każe żołnierzowi przeciąć kable. Samochód wisi teraz na boku, a Gray musi użyć swoich ostrzy, aby się utrzymać. Boyce wybija szybę, by zmusić innego żołnierza do upadku. Następnie egzekutorka wystrzeliwuje drugą linę i samochód spada, prześlizgując się przez budynek, po czym rozbija się o ścianę przepaści. Gray i Boyce zaczynają wspinać się po skalnej ścianie i udaje im się opuścić samochód tuż przed upadkiem. Egzekutorka otwiera ogień i trafia Boyce'a w ramię, gdy ten wciąż się wspina, ale Gray dotarła już na szczyt i używa swoich mocy, aby odwrócić uwagę egzekutorki, co pozwala duetowi zniknąć. Tej nocy Boyce usuwa kulę z rany, a Gray ją zszywa. Boyce myśli o swoich utraconych przyjaciołach i przysięga zemścić się na egzekutorce. Zanim zasną, obserwują kolory i błyskawice na niebie. Następnego dnia królowa dowiaduje się, że jest w ciąży.
Wie, że ojcem jest Boyce, ale udaje, że to Overlord. Teraz, gdy ma dziedzica, który zabezpieczy tron, kładzie poduszkę na twarzy Overlorda i dusi go na śmierć. Tymczasem Grey i Boyce docierają do Shadow's Bane, obszaru, który nocą wypełnia się demonami. Słyszą jednak nadjeżdżający pociąg egzekutorki, więc nie mają innego wyjścia, jak tylko pozostać tutaj. Ukrywają się w wieży chłodniczej i niszczą kilka kanistrów, aby rozlać gaz na ziemię. Gdy zapada noc, światła w wieży zostają włączone, a demon próbuje ich zaatakować. Boyce rzuca zapalniczkę na gaz, tworząc pierścień ognia, który otacza jego i Grey. Wkrótce więcej demonów wchodzi do wieży i duet musi otworzyć ogień, ale ich kule nie robią wiele. Demony przynoszą metalową deskę i kładą ją na ogniu, aby stworzyć most, więc Boyce blokuje je, kopiąc puszkę z gazem i strzelając do niej. Demon skacze, gdy puszka eksploduje i atakuje Boyce'a, ale Grey odciąga go, dźgając go ostrzami. Kiedy demon przekręca swoje ciało, próbując ją złapać, Grey musi skoczyć i walczyć z nim wręcz. Boyce atakuje stwora i wbija go w metalowy pręt, podczas gdy Grey rzuca ostrzem w inny zbiornik z gazem. Tym razem eksplozja jest większa i przyciąga uwagę przywódcy demonów, który obserwuje ze szczytu wieży wraz ze swoimi sługusami. Zeskakują na dół i atakują oboje ludzi, podczas gdy przywódca wzywa Grey po imieniu, mówiąc, że nie powinna była wracać do tego miejsca. Grey używa magii, aby zmusić go do cofnięcia się i strzela ogniem z ręki, kontrolując cały krąg płomieni, aby urósł w ogromne ogniste tornado, które spala wszystkie demony, w tym przywódcę. Później Boyce zauważa, że nie czuł płomieni, więc Grey wyjaśnia, że to nie było prawdziwe, użyła iluzji, aby demony myślały, że płoną i zginęły z powodu efektu placebo. Ujawnia, że jest tam ukryty wielki skarb pełen mocy i wiele lat temu pewien człowiek wynajął ją, by go ukradła. Jednak to miejsce jest tak zepsute, że przekształciło mężczyznę i jego sługusów w demony, które napotkali. Następnego dnia patriarcha ogłasza, że władca nie żyje, ale królowa jest w ciąży, więc dziecko będzie nowym władcą. Mieszkańcy nie reagują, więc Jerry wystrzeliwuje kulę w powietrze, aby tłum skandował na korzyść królowej i jej dziecka. Następnie patriarcha zgina kolano przed królową, obiecując, że będzie jej dobrze doradzał. Jednak na osobności obraża ją i wzywa egzekutorkę, aby kazała jej się pospieszyć. Królowa również snuje plany i całuje Jereya, aby nim manipulować, mając nadzieję na wykorzystanie jego armii do swoich osobistych celów. Boyce i Grey przybywają na pola ognia i Boyce ogłasza, że dotrą do celu następnego dnia. Walka ze zmiennokształtnym będzie niebezpieczna, więc Grey uważa, że Boyce powinien wziąć swoją zapłatę i odejść. On odmawia i prosi ją, by wróciła z nim, ale ona nie może, ponieważ klątwa zmusza ją do podjęcia każdej misji. Następnego dnia Boyce i Grey przechodzą przez tunel, gdy słyszą zbliżający się pociąg. Ponieważ nie mogą przed nim uciec, obmyślają plan. Grey staje na torach i czeka, aż pociąg będzie wystarczająco blisko, zanim zacznie biec. Egzekutorka natychmiast każe pociągowi gonić ją, nie zdając sobie sprawy, że to pułapka.
Grey naprowadza go na pękniętą szynę i skacze w ostatniej sekundzie, by Boyce mógł ją złapać. Pociąg nie może się zatrzymać i spada w przepaść, powodując eksplozję, która likwiduje egzekutorkę i wszystkich jej ludzi. Kiedy patriarcha dowiaduje się o tym, próbuje zebrać swoją gwardię, aby siłą przejąć tron. Jednak Jerry i jego armia nagle otaczają go i likwidują pozostałych żołnierzy, pozostawiając królową jako jedynego przywódcę w mieście. Następnie Jerry i królowa świętują, stając się niegrzecznymi. Następnego dnia Grey i Boyce docierają do rzeki Czaszek, obszaru pokrytego kośćmi ofiar wilka. Przeszukują stary budynek i znajdują oznaki, że ktoś tam mieszka, ale nie ma nikogo w zasięgu wzroku. Boyce mówi Grey, że powinni wracać, ale Grey chce dokończyć swoją misję. Gdy zapada noc, Grey zakrywa palce srebrnymi pazurami i wychodzi na zewnątrz. Boyce ponownie próbuje ją powstrzymać, ale jest już za późno, księżyc w pełni powoduje jego transformację. Okazuje się, że to on był zmiennokształtnym przez cały czas, a Grey myśli, że zgodził się ją poprowadzić, aby ją tu sprowadzić i zlikwidować. Ciało Boyce'a powiększa się, a jego ubrania ulegają zniszczeniu, gdy kończy przemianę w ogromnego wilka. Grey rzuca w niego czasomierzem, zanim zaczyna walczyć z nim srebrnymi pazurami, ale Boyce jest wyraźnie silniejszy i z łatwością ją rzuca. Następnie Grey tworzy iluzję, która wysyła za nim grupę ptaków, pozwalając jej się ukryć. Kiedy Boyce skacze, by zaatakować wielkiego ptaka, iluzja kończy się i ukazuje Grey dźgającą go pazurami. Boyce próbuje się bronić, ale jest teraz zbyt słaby i po kilku kolejnych uderzeniach Grey powala go na ziemię. Podnosi ręce w ostatnim wysiłku, gdy Grey rusza, by zadać ostateczny cios. Kilka sekund później Boyce budzi się pokryty bliznami. Grey podaje mu wodę i każe odpocząć. Boyce zasypia, a następnym razem, gdy się budzi, znajduje się w łańcuchach. Okazuje się, że kiedy Grey zakładała mu szwy, ukryła pod jego skórą srebro, które zatruwało go przez cały czas. Kiedy jest gotowa go zlikwidować, Boyce mówi, że ma życzenie i przypomina jej, że nie może nikomu odmówić. Chce, aby byli razem i razem polowali, aby zakończyć ich samotność. Grey zgadza się, zaznaczając jednocześnie, że ma to swoją cenę. W tym momencie chmury poruszają się, a księżyc zmusza Boyce'a do ponownej transformacji, więc Grey zaczyna rozcinać jego klatkę piersiową. Następnego ranka Grey upuszcza czasomierz na grobie Boyce'a i odchodzi z jego futrem. Gdy wkracza do miasta, niewolnicy skandują jej imię, a strażnicy bezskutecznie próbują ich uspokoić. Wkrótce gigantyczny krzyż kościoła zostaje zburzony przez rebeliantów. Grey daje futro Jerryowi z instrukcjami dla królowej, by zdobyła jego moc. Kiedy Jerry zauważa, że zawiodła jego misję, Grey wyjaśnia, że zlikwidowała kochanka królowej i teraz Jerry może ją mieć, co jest jego prawdziwym życzeniem. Później królowa przeżywa załamanie, gdy zdaje sobie sprawę, że skóra należy do martwego Boyce'a. Jej celem zawsze było stać się bestią, aby być z nim, ale Jerry wskazuje, że Boyce ją zepsuł. Królowa zdaje sobie sprawę, że ją zdradził i bierze spinkę do włosów, aby dźgnąć Jerry'a w szyję, likwidując go.
Rebelianci wykorzystują tę okazję, aby wtargnąć do zamku i zlikwidować wszystkich strażników, których kule nie mogą nic zrobić przeciwko tak ogromnej liczbie ludzi. Kiedy wschodzi słońce, spala futro, aż zostaje z niego tylko popiół. W tym samym czasie grób Boyce'a zaczyna się trząść. Jakiś czas później ożywiony Boyce znajduje Grey z zamiarem zlikwidowania jej, jednak Grey wyznaje, że zawsze wiedziała, że był kochankiem królowej. Zaplanowała wszystko tak, aby rebelianci mogli w końcu pokonać swoich ciemiężców, a Boyce przeżył. Boyce i tak próbuje strzelać, ale jego broń zawodzi, więc zamiast tego atakuje nożem. Grey uchyla się przed jego ciosem i w efekcie ich ostrza wbijają się sobie w szyję. Kiedy Grey przypomina mu, że tego właśnie sobie życzył, Boyce zgadza się i teraz duet wyrusza razem w podróż przez zaginione ziemię. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.